Cześć, witajcie. Kontynuujemy dzisiaj serię Jak założyć akwarium dla paletek. I dzisiaj zajmiemy się przygotowaniem wody, jak ją zrobić, jak uzdatnić, w ogóle co zrobić, aby po prostu ta woda była zdatna do wlania do akwarium przy założeniu. Słuchajcie, najczęściej paletki trzymamy na wodzie osmotycznej, czy ją tam mineralizujemy jakimiś buferami, solami, czy innego rodzaju sprzętami, lub ewentualnie dodajemy kranówki, no to nie będzie ta woda typowo kranowa, więc musimy ją jakoś przygotować. Chociaż jest też część osób, która trzyma akwarium na kranówce, ponieważ pamiętajmy, że kranowa kranowie jest nierówna, można mieć kranówkę bardzo twardą, tak jak ja mam, i po prostu paletki to by momentalnie padły, a można mieć kranówkę, gdzie są dość niskie wartości, czy nawet wartości koło na przykład P H, gdzie jest powiedzmy neutralne, gdzie możemy dodać ewentualnie troszeczkę kwasu solnego i to P H zbić e, lub samo zacznie spadać w miarę karmienia na przykład mięchem, bo tak jest. Ale to jest temat na inny odcinek. Słuchajcie, ja przygotowuję wodę osmotyczną. W ogóle ten zbiornik zalałem na stuprocentowej osmozie. No, zalewał się kilka dni, no niestety osmoza nie słynie z tego, że płynie zbyt szybko, chociaż to zależy jaki filtr, jakie ciśnienie i jaka membrana, to jest, to jest bardzo ważne, ale to jest temat też na osobny odcinek. I słuchajcie, woda R O ma to do tego, że jest trochę jak płótno malarskie, ją bardzo łatwo idzie zakwasić i bardzo łatwo ją idzie zatwardzić, yy, czyli mamy taki, taką możliwość po prostu manewrowania między parametrami takimi, jakich y, potrzebujemy, bo nie wiem, czy wiecie, ale przecież wodą R O można zrobić bardzo twardą wodę, na przykład pod Tanganikę, czy no po prostu też pod akwarium morskie, gdzie wbrew pozorom ta woda jest, ta woda jest twarda. No ale teraz o paletkach. Zalewajmy to wodą R O i potem możemy myśleć o jakimś zmineralizowaniu, chyba że po prostu chcemy się bawić na przykład pół na pół, no to oczywiście w zależności jakie tam parametry wody chcemy utrzymać. Tylko słuchajcie, dlaczego może na początku R O będzie fajna, ponieważ R O zatrzyma nam wszelkiego rodzaju syf, ponieważ jest bardzo wydajnym systemem filtracji wody mechanicznej, bo możemy uzyskać tam wartości od stu mikronów do, do nawet jednego mikrona, czyli praktycznie no, żaden syf nam tam nie przejdzie. Do tego od razu przechodzi nam filtr, woda przez blok węglowy, który nam polepsza, no powiedzmy, smak tej wody. To jest jedno z jego zadań. Usuwa nam wszelkiego rodzaju zapach oraz gromadzi w sobie metale ciężkie i inne niepożądane substancje. I potem woda nam idzie bezpośrednio już do membrany osmotycznej, gdzie wszelkiego rodzaju zbyt duże ilości związków organicznych i innego syfu, który zostanie, zostaje praktycznie w całości usunięte. I potem jeszcze może być filtracja na zasadzie e, takiego wkładu z żywicą jonowymienną, ale to jest, że tak powiem, temat też na inny odcinek i podejrzewam, że jeszcze o nim zrobię. I możemy wody lać już bezpośrednio do akwarium. Troszeczkę nam to na pewno zajmie dłużej niż zalewanie zwykłego zbiornika, ponieważ ta woda no, zbiera się o wiele wolniej ze względu na rodzaj filtracji i jej przygotowania. Jak zalejemy sobie już cały zbiornik, warto go jakoś uaktywnić biologicznie. Jest wiele rodzajów, ale najbezpieczniejszy przy rybach, szczególnie przy paletkach, wlałbym jakieś dobrego rodzaju bakterie. Ja użyłem bakterii od Sihema, Stability, ale możecie użyć tak naprawdę jakie chcecie. I czy możecie na przykład użyć, jeżeli macie jakieś zbiorniki z paletkami, na przykład dojrzałej biologii, czy po prostu brudniejszej gąbki, to na pewno nam też akwarium biologicznie zastartuje, co jest bardzo ważne. I potem nas czeka długi etap dojrzewania zbiornika, aby po prostu ta woda na życie ryb, w ogóle na wprowadzenie różnego rodzaju innego życia się tutaj nam przygotowała. Następnie następuje etap dojrzewania, który w zależności od zbiornika, od użytej filtracji trwa różnie. No, ja u siebie miałem problem, nie wiedziałem, o co chodzi, dlatego zeszło mi to dość sporo, było około półtora miesiąca. Dlaczego to odsyłam Was do filmiku, ale mniej więcej po około trzech, czterech tygodniach możemy już myśleć o wprowadzeniu pierwszych ryb i fajnie by to było, żeby wprowadzić na początku jakąś ekipę sprzątającą, typu, tak jak tu mówię, na przykład jak u mnie wpuściłem kiryski, potem wpuściłem sobie bodajże jakąś ławicę, to były rodostomusy i następnie pierwsze kilka sztuk paletek, żeby sprawdzić, czy jest wszystko ok. Oczywiście w międzyczasie przez cały czas trzeba monitorować parametry wody, co jest bardzo ważne, i właśnie te parametry. Wiele osób obawia się właśnie tych parametrów, ponieważ paletka woli wodę, która jest kwaśna i miękka. No oczywiście paletka toleruje wodę około sześciu, powyżej sześciu do nawet siedmiu, troszeczkę może powyżej siedmiu P H, w zależności skąd te ryby, że tak powiem, dostaniemy, dorwiemy.
Ale ogólnie nie zaleca się przekraczania siedmiu czy tam sześciu, osiem i nie schodzenia poniżej sześciu, chyba że się bawimy w odłowy, to, to, to już jest, że tak powiem, temat na, na inny odcinek. Ja u siebie mam około sześć osiem chyba P H, jeśli ostatnio dobrze mierzyłem. Chyba tak, chyba jest sześć osiem, czyli powiedzmy w miarę to P H jest ok, tylko pamiętajcie, jeżeli y, mamy P H załóżmy siedem, to nie znaczy, że musimy nie wiadomo jak tą wodę zatwardzać, y, czy coś w tym stylu, ponieważ no może ono jest książkowo troszeczkę mm, nie dla paletek, chociaż ja u siebie miałem nawet siedem dwa i po prostu ryby, wszystko sobie fajnie żyło. Pamiętajcie, że lepiej jest mieć załóżmy to siedem, ale stabilne, niż kombinować i nim z siedmiu nagle zbijać do sześciu i pół, potem znowu wzrośnie, spadnie i tak dalej. To jest dla ryb bardzo niedobrze, chociaż P H to nie jest jedyny wyznacznik, jaki musimy tutaj trzymać. Twardość węglanową najlepiej utrzymywać koło pięciu, sześciu, tak jak osobiście ja tak utrzymuję. Jeżeli zejdziemy z K H poniżej sześciu, przepraszam, poniżej trzech, to będzie nam skakać P H i to będzie skakać dość gwałtownie. Chociaż no, przy paletkach raczej to K H powinno być niskie, pięć, poniżej pięciu, okolice pięciu, sześciu. Raczej nie starałbym się trzymać go nie wiadomo jak dużego. Twardość ogólna nie musi być znowu tak niska. Ja mam bodajże u siebie chyba dziesięć, poniżej dziesięciu byłoby najfajniej, żeby, żeby to można było fajnie paletki trzymać. Raczej nie starałbym się wychodzić powyżej dwunastu, trzynastu, to już będzie troszeczkę woda taka twardsza, chociaż to też zależy, jakiego rodzaju mamy te, te paletki i skąd je mamy, bo różne paletki różną wodę będą e, lubić. Te, które ja kupiłem w sklepie, no to są trzymane e, na pewno w okolicach P H siedem e, i nie było najmniejszego problemu, aby przenieść je do mnie do zbiornika, gdzie te parametry wody są troszeczkę niższe, ale niektórzy ludzie trzymają na wyższych parametrach i no ta paletka na pewno przeżyje, tylko na pewno nam się nie rozmnoży. To znaczy ona się rozmnoży, ale na pewno ikra nam się nie wykluje przy P H chyba powyżej siedmiu. No coś za coś, prawda? Nie ma też co schodzić przy bardzo niskich wartościach, ponieważ jeżeli nagle będzie skok P H w dół, co może wystąpić przy na przykład obfitszym karmieniu, albo nie zauważymy, że jakaś ryba nam padnie, zacznie się proces gnilny, no to wtedy może być problem, ponieważ gwałtowny skok pH na pewno nam te ryby zabije. I co jest jeszcze bardzo ważne przy tych rybach, mianowicie przewodność. I tutaj jest dość duży zakres. Ja u siebie trzymam ryby na mniej więcej od stu dwudziestu do stu trzydziestu P P M-ów. Tak to mniej więcej mi pokazuje miernik T D S, także to jest ta rzecz, którą też sobie warto, e, warto kupić. Jeżeli chcemy paletki rozmnażać, e, to najlepiej jest mieć jak najniższe przewodności tej wody, żeby po prostu nie było. Co to jest przewodność, to mam nadzieję, że większość z Was wie, ale jeżeli już nie wiecie, to jest to po prostu ilość rozpuszczonych soli mineralnych i innych substancji w wodzie. To może teraz na szybko, jak zrobić, aby to pH obniżyć. Wiele osób yy, zaczynających przygodę z paletkami, jak już wleje całą tą osmozę, to się nasłucha jakiś głupot, że ta woda będzie utrzymywać się na poziomie około sześciu. No ona może wyjściowo będzie sześć, tylko tak jak już mówiłem, to jest woda na tyle chłodna, że ona wszystko pobierze. Wystarczy dobrze napowietrzyć wodę i czy jakiś czynnik, który ją lekko zatwardzi i przy kranówce, który nam nie zrobi nic, to przy osmozie nam podniesie albo obniży pH. Ja u siebie jak zalewałem, to wyjściowo miałem około sześć przecinek dwa. Jak zalałem cały zbiornik, po kilku dniach zmierzyłem pH i patrzę siedem, co się stało i okazało się, że rzeczywiście woda się podniosła, znaczy podniosło się pH do około siedmiu, czyli po prostu do poziomu neutralnego i to jest całkowicie normalne oczywiście i starałem się to obniżać różnego rodzaju jakimiś akwacidami i tak dalej, korzeniami i to tak naprawdę guzik dało. Najfajnym sposobem okazało się niestosowanie kwasu solnego. O kwasie solnym zrobię jakiś tam osobny odcinek, ponieważ jest to dość wyczerpujący temat i na pewno w tak krótkim filmiku nie byłbym go w stanie poruszyć, ale zastosowanie komputera oraz dozownika na zasadzie pompy Ballinga i ustawienie sobie po prostu, aby nam ten dozownik, ta pompa dodawała odpowiednią ilość kwasu, gdy są po prostu za duże, pod kontrolą oczywiście sondy pH, która jest podpięta bezpośrednio do komputera, pozwoli nam uzyskać niższe wartości pH w wodzie, co oczywiście nie zawsze jest dobre, ale jeżeli mamy problemy ze skakami parametrów, no to lepiej, lepiej zrobić coś takiego, niż żeby po prostu pH skoczyło nam do góry. Tylko taka jedna uwaga, kwas solny jest o wiele bardziej e, substancją, która nam zakwasi tą wodę niż na przykład różnego rodzaju preparaty typu na przykład Aquacid.
Słuchajcie, wlewałem tutaj duże ilości Aquacidu i to P H ok spadało mi do pożądanych sześciu, pięciu, których chciałem, ale trzeba, trzeba było codziennie, codziennie dolewać i to duże wartości, aby to P H się utrzymało. I potem stwierdziłem, że już sobie daję z tym spokój, P H mi znowu skakało. Także zastosowałem kwas solny, kupiłem sobie kwas solny techniczny trzydzieści dwa procent, rozpuściłem go do proporcji pięcioprocentowego roztworu i teraz zamiast wlewać po kilkadziesiąt mililitrów kwasu, przepraszam, tego Aquacidu, wlewam około osiemnastu do dwudziestu mililitrów kwasu solnego i utrzymuje mi się P H w okolicach sześciu osiem, czyli takiej, jakie po prostu chciałem i widzę, że w te ryby, że ryby mi się chyba czują w tym P H najlepiej i jest to dla mnie najlepsza i najtańsza opcja, ponieważ pół litra Aquacidu kosztuje około trzydzieści złotych w zależności z jakiej firmy, a pół litra kwasu solnego rozrobimy na przeszło dwa i pół litra e, roztworu i pół litra kosztuje koło dychy, a ten roztwór nam starczy spokojnie na kilka lat. To jeszcze tak nawiązując do parametrów, oczywiście przed wpuszczeniem ryb musi się cykl azotowy zamknąć, także wartości N O dwa, N H trzy, cztery powinny być zerowe i N O trzy powinno być jak najniższe, aby nie przekraczać tam dwudziestu, trzydziestu, ponieważ no, przy paletkach to, to różnie może być. Aczkolwiek tam dwadzieścia to nie jest jeszcze, jeszcze jakaś tragedia, szczególnie jeżeli będziemy mieli pochłaniacze i robili częste podmiany wody, to, to na pewno nie powinno być żadnych problemów. Dobra, mam nadzieję, że dowiedzieliście się, jak tak pokrótce te parametry powinny wyglądać. Oczywiście z biegiem czasu, jeżeli będziecie hodować te ryby, to się nauczycie i będziecie widzieć po swoich rybach, jakie parametry im najbardziej odpowiadają, ponieważ wbrew pozorom jedne paletki, które kupicie załóżmy w sklepie czy od różnych hodowców, są trzymane na różnych parametrach. Jedna będzie lepiej się czuła w parametrach bliżej siedmiu, czy tam załóżmy sześć siedem, sześć osiem, a druga będzie musiała mieć parametry po, na przykład poniżej sześciu i pół czy koło sześciu, żeby dobrze funkcjonować, bo inaczej będzie się źle czuła i chorowała. Także warto się na pewno dowiedzieć, na jakiej wodzie, na jakich parametrach będziemy trzymać ryby, jeżeli będziemy je kupować od tam hodowcy czy sklepu zoologicznej, bo to jest, to jest na pewno bardzo ważne. Dobra, żeby nie przedłużając, bo ten filmik i tak już trochę trwa, mam nadzieję, że się podoba, możecie zasubskrybować, dać lajka w górę, to poszerza zasięgi, z czego się ja będę cieszył, ponieważ przebiło mi już osiemset subskrypcji, za co Wam serdecznie dziękuję i trzymajcie się, cześć.